Cześć szyciuszki, witam Was w kolejnym odcinku Nauki Podstaw Szycia. Mam na imię Jola, a na co dzień uczę krawiectwa w Ultramaszynie. Dzisiaj w tym odcinku pokażę Wam jeden ze sposobów, jak uporać się z przetarciami na spodniach jeansowych. Dlaczego akurat o tym? A dlatego, że wypuściliśmy ostatnio kurs szycia spodni jeansowych damskich i męskich, kurs szycia online, na który Was bardzo serdecznie zapraszam. A teraz do dzieła. Pokażę Wam, jak zacerować przetarcia w spodniach jeansowych. Zapraszam. Popatrzcie, tutaj w najczęstszym miejscu robią się przetarcia w kroku i jest to już słaba część materiału. Więc to miejsce od spodu najlepiej najpierw podklej klejonką, tak żeby tylko przytrzymać te przetarte włókna i to nie wystarczy. Kawałek płócienka, jakiejś bawełenki, to ma być sztywny materiał. Większy kawałek, żeby swobodnie móc na tym pracować, przyłóż na tym miejscu od lewej strony i żeby to się nie przesuwało podczas pracy, na obszarze tutaj, gdzie nie będziemy pracować, przypnij szpilką, szpilkami, przyfastryguj, no tak po prostu, żeby było Ci wygodnie utrzymać ten kawałek materiału pod spodem podczas wzmacniania przetarcia. I myślę, że tyle w zupełności nam wystarczy. Zaraz pokażę Wam od lewej strony. Czyli mamy podłożony, najpierw podklejony obszar, podłożoną kawałek materiału i wygląda to w tej chwili tak po przypięciu szpilkami. I podkładamy pod maszynę. Zaraz Wam pokażę, co będzie się dalej działo. Nałożymy tutaj spodnie na, spójrzcie, wolne ramię. Każda maszyna domowa takie wolne ramię posiada, żeby było wygodniej nam pracować. Podsuwamy pod stopkę. Sprawdźmy sobie, czy pod spodem materiał nigdzie się nie pozawijał. Jest wszystko ok. I teraz już mamy wygodną pozycję, żeby pracować na tym, tutaj na tej powierzchni, którą chcemy wzmocnić. Tak?
Przeszyliśmy do przodu i cofamy, żeby nam było wygodniej, żeby nie obracać materiałem. I przesuwam o milimetr dalej, czyli po prostu przesuwam się w bok i znowu do przodu, do tyłu i o milimetr w boczek. Jeżeli to przetarcie było dość intensywne, to warto obrócić w drugim kierunku, teraz wykonać te same przeszycia, czyli do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. Teraz akurat drugą taką technikę Wam pokazałam, że do przodu idę, a potem jak wracam, to pod lekkim skosem, dlatego już nie muszę po prostu przesuwać stopki w bok. O, i już Wam pokazuję. Oczywiście tutaj te kierunki przeszyć, czy to będzie w poprzek nogawki, czy wzdłuż nogawki, czy tak i tak. To wszystko zależy od Was i od tego, jak mocno jest to rozdarte czy przetarte. Najważniejszy jest podkład. Widzicie? Jest to na pewno zabezpieczone trwale. Na drugiej stronie, czyli na lewej stronie wyrobu, będzie to lepiej widać i popatrzcie. Tutaj po prostu robicie sobie kilkakrotne przejazdy wzdłuż lub wszerz. Nadmiar tego płócienka wycinamy.
I mamy spodnie wzmocnione. Na pewno przetarcie będzie tutaj na tyle trwałe, że spodnie możemy dalej, zabezpieczone to przetarcie, że będziemy mieli spodnie nadal w użytku. Mam nadzieję, że nie będzie to dla Was problematyczne zadanie. Podpowiedziałam, jak to się robi. Jeden z wielu sposobów, jakim możecie po prostu usunąć tę drobną usterkę. I jeszcze raz przypominam o naszym kursie szycia spodni jeansowych. Link do kursu w opisie. Do zobaczenia w następnym odcinku Nauki Podstaw Szycia.